Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto, realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy teatru, ale nie będzie o aktorstwie, będzie raczej o zapleczu teatralnym, czyli o ludziach, którzy jak gdyby jako te satelity pracują wokół tej instytucji, jaką jest Teatr Adama Mickiewicza w Częstochowie i dbają o to, żeby wszystko grało i buczało, i dbają o to, proszę Państwa, żeby przyszłe pokolenia miały wiedzę, co w tej instytucji na przełomie lat się działo. I dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy, no chyba przede wszystkim archiwistyki, ponieważ mój gość, bohater tego odcinka, jest człowiekiem, który w teatrze zajmuje się między innymi archiwum. Gościem moim i Państwa Mirek Kurek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Ile to lat, Mirku, w teatrze?
No, jest to dosyć długi okres. Przyszedłem, to była końcówka lat 70. To już minęło 45 lat z hakiem w teatrze. Także przyszedłem jako człowiek młody, z czarnymi włosami, a w tej chwili już można nawet określić mój wiek po wyglądzie moich włosów.
Powiedz mi jedną rzecz, bo ja wiem, że jak gdyby, jeżeli o kogoś pytam o teatr, to wszyscy mówią idź do Mirka, bo Mirek wie najwięcej na temat tego teatru. Czy ta działka archiwisty, bo tak to trzeba nazwać, to była od początku twojej kariery w tym teatrze?
No, tak, Nie, nie, to jest jako dodatkowe moje zajęcie. Jestem opiekunem archiwum artystycznego. No, nie liczyłem, ale to jest gdzieś z 15 lat zajmuję się tym archiwum, ale no teatr znam od środka, no odkąd pracuję, to poruszałem się po tym teatrze, no i należę do tych osób, które tu najdłużej pracują, bo są osoby oczywiście starsze jeszcze ode mnie, co pracują długo w ogóle w różnych zawodach, ale w teatrze no to ja tu najdłużej.
Ale jak przyszedłeś, pierwsze twoje stanowisko tu, nazwijmy pracy, to co to było?
Pierwsze i to do tej pory pracuję, to jest pracownia modelatorsko-malarska. No tam przygotowuje się dekoracje, takie Nadaje się taki kształt finalny dekoracji, która przed pójściem na scenę dostaje u nas na pracowni. No to tam polega to na malowaniu, niekiedy i tapetowaniu. Jakieś.
Ale bo wiesz, modelarstwo to mi się kojarzy ze sklejaniem samolotów, statków i to też jest gdzieś jako twoja pasja?
A to tak. Nie, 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 nie.
Nie.
No to pracownia modelatorsko-malarska, bo kiedyś to były ponoć dwie pracownie, była pracownia modelatorska i malarska. Jedne osoby tam sobie rzeźbiły coś tam, a była pracownia oddzielnie, pracownia malarska, gdzie pan malował, no to ja bardziej jestem w tym kierunku malowania, tych jakby ścianek wszystkich, co idą na scenę później już kolorystycznie.
Mhm. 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 Ty pamiętasz w swojej długiej karierze najtrudniejsze zlecenie albo coś takiego, co ci zapadło, że. No bo ja, przepraszam, akurat w tej branży, ja też działam w teatrze, ale rekwizyty czy scenografię staram się robić sobie sam i tak dalej, że nie wiem, że przyszedł reżyser i powiedział, mam taką wizję, że chcę, żeby w tym spektaklu było to i tamto i nagle się okazuje, że to jest nieprawdopodobne wyzwanie, żeby to w ogóle zrealizować.
Samemu.
Były kiedyś jakieś takie momenty?
Myślę, że aż takich nie trudnych, ale są rzeczy trudniejsze i łatwiejsze, są dekoracje prostsze, gdzie tylko wystarczy pomalować jakoś tam ściany na gładko, czy zatapicerować, a są troszkę, wymagają jakby więcej pracy, jakieś tam podrzeźbiania, obklejania styropianem, czy wyklejania jakimiś materiałami innymi.
Tak. Mhm.
No to każda dekoracja się różni jedna od drugiej, także no te prace się różnią przy każdej scenografii inaczej ta praca wygląda, ale żeby jakieś skomplikowane nie jest, to jakby też możliwość kontaktu ze scenografem i dogadania, jak to robimy. Bywali scenografowie, od których można było się też wiele rzeczy nauczyć, bo to znane osoby, niekiedy i profesorowie, wykładowcy uczelni, którzy podpowiadali, jak prostymi sposobami uzyskać ciekawe efekty, które później w światłach dawały jakiś dodatkowy efekt.
No, jeszcze dodatkowy
Tak. No bo trzeba beton czy dachówki ze sznurka oszukujemy.
beton ze styropianu. <laughs> No bo oszukujemy, prawda? Bo to chodzi o to, żeby widz miał to wrażenie, że to jest na przykład ciężkie i masywne, a tak naprawdę to jest leciutkie, żeby to szybko przenieść czy coś.
No to teatr wiadomo, że Ładnie to wszystko wygląda w teatrze na scenie, gdzie działają i światła, i odpowiednia jest atmosfera, i ta dekoracja jakby służy aktorowi do jakiegoś tam celu, no to wtedy ona już spełnia swoją funkcję.
Cenie. Mhm.
Sama dekoracja jakby stała gdzieś tam u nas na pracowni czy w innym miejscu, no jest tylko jakimś tłem, no, który
Mhm. Tak. Ja bym chciał zapytać o, ale to co obudziła się w tobie ta nutka archiwisty, bo mówisz, że od 15 lat opiekujesz się archiwum artystycznym. To ktoś powiedział, Mirek, to ty to bierz i to prowadź, czy sam z potrzeby własnego serca?
no, nie było jakiejś osoby, która się tym zajmowała. To archiwum jakby przywędrowało z domu aktora, tam gdzie było składowane w jakichś tam złych warunkach, bo był tu remont w teatrze.
Mhm. Mhm.
Te materiały różne były powymieszane, trzeba było to jakoś uporządkować, dopasować zdjęcia do sztuk, no bo samo zdjęcie jak tam sobie gdzieś leży, to trudno rozpoznać z jakiej sztuki.
Tak, o co chodzi, tak.
Ponumerować to, zabezpieczyć przede wszystkim, no bo zdjęcia się starzeją i różne materiały te archiwalne też wymagają specjalnego jakby potraktowania.
Mhm.
I też mamy nadzór Archiwum Państwowego naszego tutaj. Kontrole są co jakiś czas i są stawiane jakieś wymagania, także odpowiednie teczki, tak, odpowiednie teczki muszą być, odpowiednie koperty bezkwasowe do przechowywania zdjęć, bo papier na zdjęcia jest jakby coraz gorszy w tej chwili.
A proszę, tak.
No i trzeba o to dbać, żeby to przetrwały, bo początkowo ten papier na zdjęcia, który wytrwał tam 70 lat, to teraz się okazuje, że po 20 latach te zdjęcia już są o wiele gorszej jakości.
Mhm. Proszę jakoś, o.
No.
A najstarsze zdjęcie w archiwum z teatru czy ze spektaklu to będzie który rok?
To będzie 1952. Podejrzewam, że to był czas, kiedy tu w Częstochowie jakby zaczęła się formować taka archiwistyka, bo w tej chwili byłem nawet na spotkaniu z okazji tam jakiegoś jubileuszu Archiwum Państwowego i tam właśnie przypomniano, że to były lata 50., gdzie zadbano o tą archiwistykę, dostali pomieszczenia i pewnie i w teatrze też było jakieś zarządzenie, żeby zbierać te materiały, i które prawdopodobnie będą kiedyś przekazane do Archiwum Państwowego.
Mhm. Państwowego.
No,
A pierwsza sztuka, która została wystawiona w tym budynku, to był okres międzywojenny przecież, prawda?
to był właśnie na tej scenie kameralnej tutaj, i bo funkcjonowała ta scena początkowo jako teatr kameralny.
Tu?
I kiedy nawet uruchomiono scenę dużą, to były jakby dwa teatry.
Mhm.
Był teatr kameralny i teatr wielki.
W jednym miejscu.
W jednym miejscu, ale pod jedną dyrekcją.
Proszę, ja nie wiedziałem o tym.
Jedna dyrekcja, później zostało to jakby połączone, nadano imię teatrowi Adama Mickiewicza, upaństwowiono teatry, bo też był teatr miejski tutaj, no bo to był budowany przez spółkę tutaj miejską.
Aha. Mhm. Mhm.
No i z tymi finansami pewnie też nie było za dobrze. Trwała ta budowa dosyć długo i tak prawdę mówiąc, to całkowicie teatr został dopiero w 1938 roku otwarty, rok przed wybuchem wojny światowej.
Wojny.
To znaczy uruchomiono scenę dużą, która miała 800 miejsc.
Mhm.
Nawet niektóre źródła podają, że było więcej, no ale obecnie ma niecałe 400.
A obecnie ma ile? Czyli o połowę się zmniejszyła.
O połowę się zmniejszyła, no bo zmniejszyły się balkony, tam są teraz kabiny akustyka też, bo to nie było tych kabin i to tam było więcej miejsc i balkony były bardziej rozbudowane.
Mhm. O ja. Tak, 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 tak.
I na dole te miejsca też były rzędy bardziej ścieśnione, także tych widzów wchodziło więcej.
Mhm.
No tak, że zawsze podaje się tą liczbę 800.
Mhm. To bardzo dużo.
Bardzo.
Bardzo dużo. Chciałbym, żebyśmy chwilę poplotkowali. Gotujesz?
No, zmusiła mnie sytuacja, bo zostałem sam i trochę się uczę tego gotowania. Tak bardzo dobrze to nie robię, ale to jest dopiero początki, ale jakoś udało mi się przeżyć przez jakiś tam czas.
Aha. Ale co, makaron?
O, też, nawet też rosół czasami w niedzielę, no też udaje mi się już, coraz lepiej mi idzie z tym.
Też. Włoski. A. Mhm.
No, początkowo miałem trochę strach przed gotowaniem, bo nigdy się tym nie zajmowałem, ale teraz bardziej zajmuję się pracami domowymi niż tam jakimiś męskimi.
Super.
Także zniewieściałem.
Mhm.
Im starszy, tym bardziej zniewieściałem.
Tym... <laughs> Powiedz mi, muzyka, słuchasz muzyki? W ogóle jesteś melomanem jakimś niespecjalnie?
Nie, tak znaczy nie mam jakichś tam specjalnie upodobań.
Mhm.
Muzyki wolę słuchać niż oglądać telewizję, także jak w domu mam cały czas prawie że zajęcie, no bo jak teraz się zajmuję takimi damskimi rzeczami, no to telewizja to wiadomo, trzeba się skupić i coś tam oglądać, a tak radio mam zawsze włączone i no i różna ta muzyka, bardziej na rozrywkę, tak żeby wesoło było.
Rzeczami, tak. Mhm. Różne, tak. Mhm.
No,
Wiadomo, że Praca to twoja pasja.
Pewnie tak, bo całe życie tutaj spędziłem i
I nie przechodziło ci do głowy, żeby stąd uciekać.
nie, nie. No, wiele ludzi też tak prawie, że całą karierę zawodową to przeszli tutaj w teatrze, przyszli jako młodzi, odeszli na emerytury. No i ja też, no.
Ja rozmawiając, bo praktycznie rozmawiałem już z większością zarówno aktorów, jak i pracowników tego teatru, to wszyscy gdzieś tam, niekoniecznie przed kamerą, mówią, że urzeka ich to miejsce, ten budynek, ta atmosfera, że to też jest jakiś dodatkowy argument, że się przychodzi do pracy do tego właśnie miejsca, takiego, no mnie się wydaje, że w skali nawet kraju bardzo szczególnego, bo budynek od początku do końca zbudowany z myślą o teatrze, nie aranżowany pod teatr, tylko zbudowany jako teatr, prawda?
Tak.
To jest, ja takie zdjęcie pamiętam gdzieś zamieszczone w mediach, że na tych kolumnach przed wejściem swastyki wiszą.
Tak, mam to zdjęcie nawet.
Tak?
No pewnie to był taki okres, że trochę podniszczono teatr, bo nawet piwnica jak się oglądało, teraz to już to troszkę inaczej wygląda, bo był remont w latach właśnie tych 70., to już 40 lat minęło tego po remoncie, ale były tam i te schrony i było widać, że no, tam ludzie chodzili, przebywali i troszkę podniszczyli to.
Mhm.
No wiadomo, była czas okupacji.
Mhm.
Z tego, co tak się tu ogląda jakieś tam stare zdjęcia, pewnie jakąś rozrywkę Niemcy tu sobie prowadzili,
Prowadzili, tak. Dobrze, już tak na koniec, Mirku, czego tobie życzyć?
no myślę, że tak jak każdy by zdrowia i jakichś tam specjalnych planów nie mam, także żeby tylko zdrowie dopisywało, to będzie dobrze.
Nie zapytałem jeszcze o jedną rzecz, czy tak skaczę z kwiatka na kwiatek, ale jest, no załóżmy, była premiera, w ostatnią chyba w sobotę była premiera, prawda?
Tak, tak, polowanie.
Polowanie. I to jest tak, że jest taka procedura jak gdyby archiwizowania, że postępuje się z każdym spektaklem wedle jakiegoś tam wzoru,
Tak, tak. No zawsze trzeba to wszystko zebrać, co projekty, afisz, projekt, zdjęcia, wszystko co też teraz jest tego mniej, no bo to w internecie się pojawia, ale wszystko co dotyczyło produkcji sztuki i eksploatacji sztuki.
czyli afisz, zdjęcia, czy wycinki prasowe też? Tak.
No nieraz jest tak, że gdzieś tam się wyjeżdża i robi się jakieś zdjęcia ważne, okolicznościowe, to też idzie to wszystko do archiwum.
Robi się też raporty z przedstawień. Na każdym przedstawieniu inspicjent robi raporty i
Ile jest osób, coś, tak, tak, tak.
tak, to on to wszystko zapisuje i te raporty są archiwizowane, bo po latach nieraz przychodzą osoby, które tu pracowały i potrzebują jakiegoś zaświadczenia, że na przykład na zlecenie pracował tam przy jakimś spektaklu. On to do emerytury sobie chce doliczyć, czy młodzi do jakiegoś stypendium, żeby to udokumentować.
Mhm. Aha.
A innych dokumentów niekiedy nie ma, to kadrowa na
Archiwum.
podstawie tego archiwum, tych raportów pisze, że tak, że było to i to można to znaleźć w raporcie z dnia tego i tego, czy tam w tych dniach pracowała taka osoba, czy muzyk, czy jakiś tam osoba, która statystowała.
Tego raportu. Rozumiem. Było. Aha. A proszę. Tak. Mhm.
Niekiedy nie są to osoby na zdjęcia, bo to mniej może ważne role, ale w raporcie są.
Ale w raporcie są.
No i jakby się coś, jakieś wydarzenie tam zadziało, odpukać dobrego czy złego, to inspicjent to wszystko zapisuje. No i jest to jakby jakaś tam informacja, że w tych dniach nawet odwołano spektakl z jakiegoś powodu i wtedy wiadomo, że była jakaś awaria, czy ktoś chory, czy to wszystko to sobie zapisujemy.
Czy ktoś był chory, czy coś. Dobrze. To ja inspicjent jeszcze ma robotę poza zaorganizowaniem zaplecza sceny, to jeszcze papierkową robotę ma.
Tak. Papierką i on na podstawie tych raportów pewnie też aktorzy no, otrzymują wynagrodzenie, no bo on wpisuje, że tam ci...
Otrzymują wynagrodzenie. A no tak, oczywiście. Dlaczego kadrowa ma pilnować, <laughs> czy ile?
Tak, no to on to daje wtedy do księgowości, czy to...
Oczywiście. Mhm. Dobrze. Zdrowia życzę.
No dziękuję.
Jak najmniej trosk, jak najwięcej satysfakcji z archiwizowania. No i cóż, proszę Państwa, gościem moim i Państwa Mirek Kurek, 45 lat zawodowej pracy w Teatrze imienia Adama Mickiewicza, modelarz i
Modelator, modelator. Malarz, modelator.
malarz, modelator, opiekun archiwum tej jakże zacnej artystyczne, archiwum artystycznego, jakże zacnej placówki.
Artysta.
No cóż, bardzo dziękuję za rozmowę i tu do tej kamery machamy.
Dziękuję bardzo.
Trzymajcie się, ludziska.
Do widzenia.
Do widzenia, papa.